Zielony lazur. Natura dwa tysiące. Strasznie dziwnie to wygląda. Witam, zaczynamy w czwartek. Jest październik, dwadzieścia stopni. Za mną końska łączka. Także zaczynamy ten tydzień od trawy i koniny. I na początek wyskakują ulubione drobinki blaszek. Rozumiem, gdybym zaczynał w tym tygodniu na plaży, ale taki urobek na łące? No nie fajnie. Coś chyba idziemy złym tropem. Kolejny do kolekcji. No i kolejna powtóreczka. No czuję się dosłownie jak na plaży, faktycznie, kurczę. Polmosy i zawleczki. I dla odmiany zapalniczka. Ale stara, szkoda, że w całkowitym stanie rozkładu. Może mam jakiś predom albo coś z tamtych czasów. A że na plaży oprócz zawleczek i polmosów jest biżuteria, to mamy krągłość. Miedziany, bo miedziany, ale ładnie zdobiony. Jest biżuteria w końcu. Oby jej więcej. I do kolekcji wpada nam jeszcze guziczek. Że są konie, to i takie widoki często mamy. Ale skoro wychodzą znajdki, to szukamy. I kolejne znalezisko. Sam pocisk. I jakiś aluminiowy dziabąk, który wygląda jak nakładka na rączkę od patelni bądź rondelka. A że i konie, to i podkowa w końcu. Może znak na dalsze fanty. Oby. No i myślałem, że jakaś monetka, a mam jakąś przypinkę bodajże od uprzęży z gwiazdką. Raczej to przypinka, a nie guzik. Jest płaska. A z tyłu ma ślad, że była chyba przynitowana do paska skórzanego, także no ale jest coś fajnego. Oby tak dalej. Podkowa pomogła.
No i złoty łańcuszek to to nie jest, ale jest jakiś miedziany z zapinką. Przynajmniej coś ciekawszego od kapsli. No, że były polmosy, były zawleczki, była biżuteria, jak na plaży. To jest monetka, ale to chyba przeczyszczę delikatnie i na podsumowanku sprawdzimy, co to jest. Chyba królowa naszych pól. Mamy kolejnego pomocnika. Hej Kitek, przywitaj się. No chodź, jaki mały bąbel fajny. Kić. Chodź, pomóż szukać. Kić. Konie już się posilają przy kolacji, a my spadamy na podsumowanko. No i szybkie podsumowanko. Łańcuchy, śmieci żarówkowe, wiadomo, aluminiowe, drucików trochę, blaszek, destrukt zapalniczki, elementy plażowe z łąki. Była też podkowa, na szczęście. No i z tych rzeczy to, to zwykły łańcuszek zapinkowy, dwa guziczki, moneta po lekkim przetarciu, nawet nie próbuję czyszczenia, jest po prostu całkowitym destruktem. Tak, tu mieliśmy jeszcze tą ozdóbkę ze zdobieniem. No i z ciekawych rzeczy praktycznie tylko ten pierścionek, obrączka ze zdobieniem. Czyli bardziej plaża niż łąka, czyli trzeba odwiedzić jeszcze jakieś kąpielisko. I startujemy z sobotą. Okolice miejscowości Borowy Młyn, teren małego ośrodka wypoczynkowego. Na razie wynik, zanim się rozjaśniło, dwadzieścia jeden groszy i dziesięć złotych dwadzieścia groszy z P R L-u. Tam już Deusik chodzi z tyłu w wodzie. Jest jaśniej, także szukamy dalej. Szału nie będzie, ale czekamy na efekty porównania z łączką. Także do znajdek. Sukcesów wielkich dalej brak, ale mamy świeżynkę, kłódeczkę. Pewnie jak byłby kluczyk, by jeszcze działało. I byłoby bardzo pięknie. Idealne w kolorze złota. Ale coś jednak jest. I pewnie znowu będzie trzeba pisać do W K Z-u. Piękny, herbowy, koronny orzełek. Super znajdka. Akurat pod kolor Vanquisha. I pierwsza moneta w świetle dziennym P R L X siedem sześć dwa Ziko.
No i jest dzienne dwadzieścia groszy. Trochę styrany czasem, ale współczesne. No jest współczesny nominał dnia, pięćdziesiąt groszy. Troszkę zleżałe. Mamy kolejne zguby raperów. Ciekawy łańcuch. A że raperzy bogaci, to przy łańcuchu dwa ziko. Szał dnia. Najczęstszym imieniem turysty z P R L u zwiedzającego Wodne Tonie na pewno jest Marceli. Witamy, panie Marceli. Chociaż jest tu bardzo uroczo, wynik na razie przedstawia się w sposób taki, że oprócz łańcuchów raperskich, kupy tego co zawsze i śledzia z wody w dobrym stanie, mamy tak: królową monet chyba dwa złote P R L, trzy sztuki, Marcelino Wodko, dycha dwadzieścia groszy, ciabąk wędkarski i tu całe szaleństwo, bo jest dwa złote dwa pięćdziesiąt, trzy dziesięć, trzy jedenaście i chyba że godzina jeszcze młoda, czas pomyśleć o zmianie miejscówki. Jeszcze zobaczmy, co tam Areczek Deusem naciapał. Wyszło na bogato. trzy dziewięćdziesiąt jeden. Kolor złota. Czy P R L. Ołowiks. Włoski cynkuś. Po zmianie miejscówki. No, nie wygląda to za ciekawie. Ale jak nas nikt nie wygoni, spróbujemy. Zielony lazur. Natura dwa tysiące. Dostaliśmy zgodę. Startujemy z plażyczką. dwadzieścia groszy. A tuż obok folijki wychodzą. Może będzie. No i jest piątak, tylko to nie taki miał być. Długo dzisiaj wyczekiwane. Pierwsze z rzędu dwa ziko. Świeżynka. Bardzo dziwny sygnał. Wielki pierścionek. Nie jestem pewien, czy to jest sreberko. Chyba nie. Z wielkim kamieniem. Znajdka fajna. No i wychodzi nam biżuteria pod bujałeczkami. Piękna miedziana. Cała z serduszek.
Nie za dużo, ale coś tam na plażyczce powyłaziło. Także tu jak widać zupa, a tam w oddali widzimy jeszcze jakąś małą, dziką plażyczkę. I to jest cel na teraz. Strasznie dziwnie to wygląda. I tak oto to wygląda z tej strony. Woda również zielona. Raczej przeszukane, ale spróbujemy. Jak wygląda płukanie w tych okolicznościach przyrody. No. Dziwny widok. Jakieś groszaki wśród zawleczek wyskakują. I kolejna dwójeczka do kompletu. Zielona woda, dziwna piana i fikuśny ołowik dwadzieścia gram. No takiego jeszcze nie miałem. Na początku myślałem, że to blaszka. Całkiem świetna znajdka. Podsumujmy zieloną wodę. To u mnie kolczyczek, bransoletka, uareczka. Dużo rzeczy w kolorze złota, które przyprawiały go o zawał. Gotóweczki współczesnej u mnie jedenaście złotych dwanaście groszy. Jakiś fenol przedadolfowy, kupa P R L-i. Tu monetek przebicie całkowite, ponad dwie dyszki. Śmieci tyle. Śmieci tyle. Także koniec tygodnia, koniec zielonej wody. Te kąpielisko łącznie ponad trzy dyszki. Ostatni weekend października, czyli wyniki takie zacne.
I to byłoby na tyle w tym tygodniu. Zachęcam do zostawienia po sobie śladu. Łapka, komentarz, subskrypcja najlepiej. No a my widzimy się za tydzień. Miłego i dzięki za oglądanie.